Wrocław, 13 kwietnia 2023, godziny przedpołudniowe. Dzień bez słońca. Na narożnej działce w jednej z bocznych uliczek na Karłowicach znajduje się dom odnowiony, zadbany, z wymienionym, wyremontowanym dachem, odnowioną elewacją, uporządkowanym, zagospodarowanym miejscem przed domem, wykonane klomby, nasadzenia krzewów, drzew i kwiatów. Dom odsunięty od drogi, nie narażony na hałasy sporadycznie przejeżdżających tą uliczką samochodów. Wysokie iglaki przed domem, wysokie iglaki na obrzeżach działki, w okolicy podobne domy w różnym stanie uporządkowania, zadbania o nie, ale sukcesywnie postępują prace remontowe i przywracanie dawnej świetności tym kamienicom, kamienicom miejskim. Na narożnej działce rozkwita w miarę rozłożysty rododendron, połapane gałęzie taśmami, żeby się nie rozkładał zbyt rozłożyście i nie leżał na ziemi. Także jest zadbany, żywopłot obok przycięty do poziomu ogrodzenia, żywopłot przed domem również. Tak wyglądają zadbane domy na Karłowicach i ich równie dobrze zadbane otoczenie. Dziękuję za uwagę.